Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. Dawno mnie tu nie było. Znaczy tu jeździłem, ale nie nagrywałem. Tutaj mam kosiareczkę Taleksa bijakową. Arbosik na punkt. Kosiareczka do klienta. Przedpuszki tu zawożę do Kowanówka. I mam agregat Mandam też do klienta. I tam będziemy nagrywać. A niedaleko za Oborniki. Resztę gdzieś mam tam objazdówkę. Coś wziąć, coś zabrać. <laughs> Jak zawsze. Dojeżdżam tutaj do klienta. Miejscowość Sierakówko, to jest koło Obornik. Z agregatem Mandam. A no witam, wjeżdżam już w tą miejscowość.
No.
Sierakówko, już tu jadę.
Dobra, już idziemy tutaj. A wie pan, gdzie to wjechać, nie?
Nie wiem dokładnie gdzie. <laughs>
No, w Sierakówku ostatni po prawej stronie, tam gdzie te baloty leżą przy drodze. Takie białe baloty te rynkowe z kiszonką.
No, no. No i tam wjechać.
No, my już idziemy.
Dobra. Dobry, witam.
Dobry. Widzę, ten ciągnik zaraz też?
No, do tej talerzówki.
Aha, no, on da radę.
Pewnie, że tak.
No.
<laughs> Nie wiem, czy samą był potorgą. <laughs>
Tam by potorgał.
Oj, kurde.
No.
To jest tylko 25 koni, więc mogłoby być ciężko.
Nie, na pusto bym uciągnął. Tak jakby była podniesiona na tym, to nie wiadomo, czy by dał radę unieść tam dyszel.
No. Tu byłby problem trochę.
No. A gdzie pan z tym jedzie?
To akurat do Podgaj, na punkt.
Aha.
Do Nelki tam.
Aha.
A to gdzieś do klienta. Jeszcze kosiareczka.
No to jest fajne do te.
Taleksa. No, dokładnie, mulcher.
Mulcher.
Niektórzy mówią mulcher, niektórzy kosiarka bijakowa, nie? <laughs>
No, no.
No, widzę, ciągnik jest. Kule trzeciej kategorii będą jakieś?
Będą. To są te grube, nie?
Trzeciej.
No.
No, te grube.
Mamy.
Dobry. Witam.
O, to rower też do klienta?
Nie. Rower prywatny. <laughs>
Aha, rower prywatny.
No.
Tu jest ten mulcher.
No.
Ten. Z tego Taleksa, no to kiedyś w Orłowie go testowali, mi się zdaje. On taki zielony był wtedy.
Tak, oni mieli zielone, no. Teraz mają inny kolor, no.
No.
O, teraz tam posy przemalowali.
A może mi te.
Ale to do drogówki bardziej, nie?
Aha.
Ale słyszałem, że czerwone mają być jeszcze.
Ale te. Na drugi rok może mi kupi. Bo
Żona?
Dobry?
Dobry? Witam.
ten ciągnik dostałem na imieniny, prezent i teraz talerzówkę.
No. No. Też na imieniny?
Też na imieniny prezent mówi do mnie.
To wszystkiego najlepszego. <laughs>
Ale dopiero nie za miesiąc.
<laughs> Dziękuję.
Za miesiąc.
No za miesiąc,
To przedwcześnie przywiozłem.
No.
no ale na ostatnią chwilę czasami by nie było, by nie zdążyli, nie?
<laughs> No.
No, czasami nie zdążyli zrobić.
No, trzeba naprzód.
No.
No ciągnik trochę później mi kupiłaś, nie?
Dobra, to działamy, nie? Ale ciągnik to już konkretny, nie?
Nie, słaby to jest 145 koni.
Ale...
Trochę my go pociągli, nie?
No.
Mo tak 160.
Aha.
Bo jest trochę pociągnięty, bo za słaby był.
Podciągnięty. Za słaby.
Bo tego kultimera mamy do bezorkowego, nie?
No. No.
No i nie dawał rady, i tak.
A ile metrowy?
3.
3 metry. No kurde, to już...
No.
Ale porządnej firmy, bo Horsza.
Jak na...
No, Horsch ma, kurde, nie?
Nie, to jest kun.
A, no.
Kun.
No, z kuna mamy.
Dobra. To ja tu szykuję. Żeby nie było, że się opieprzam.
Ha.
Ładna jest. Jak nówka.
No nie wiadomo, zobaczymy.
Jak nowa, nie?
Zobaczymy jak to będzie się...
Jak robotę będzie robiła.
Jak to się, no, jak będzie robotę robić.
<laughs> Robię.
Czy nie będzie podskakiwać.
Nie, bo one dosyć ciężkie są, więc nie powinna, nie? Zależy jakie pola są, ale...
No i ona ma ten, w tym dyszlu ma ten siłownik.
No. No.
No to.
No, to dużo pomaga nieraz, nie?
No. Bo takie te małe, te podczepiane, te 3-metrowe, to one to skukają.
Lżejsze są.
No, jak tak dwa razy przejadę na raz i drugi raz po tym samym, nie?
No.
To traktorem nie idzie jechać.
Aha.
<laughs>
Do pługów pamiętam kiedyś, kurde, też tam wieszali z tyłu, żeby bardziej się wciągał, nie?
No.
<laughs>
Teraz nie potrzeba.
Teraz nie, nie?
Nie, my mamy tego Greguara, to tam idzie w ziemi tam, no.
Teraz dobre pługi robią, to no.
Jak w tym roku orałem tu po kukurydzy, to było tak twardo, sucho, bo to ten pług normalnie tak w ziemi podskakiwał, ale szedł.
No. No, no, ale szedł. I ładnie krył?
No, duta miałem na całe powysuwane tam po kukurydzy.
Ale po kukurydzy? A z przedpuszkami? Czy z przedpuszkami, no.
Przed puszkami, no.
Lepiej kryje wtedy, nie? Te przedpuszki trochę zetną.
No, no.
No to jest od korbanka ten pług. My dużo, od korbanka my dużo kupowali.
No. A już nie?
No teraz tak, teraz już trochę mniej.
No ciągnik byście wzięli pewnie, gdyby jeszcze miał, nie?
Ciągnik ten tutaj nie jest od korbanka.
Nie, no wiem.
No trzy mamy od korbanka, Fergusona mamy i dwa takie mniejsze Fendty.
No. Aha.
Czterocylindrowe mamy.
Te 300 czy te... No.
312 mamy, 412, no i tego Fergusona 86 koni.
Aha, to najmniejszy.
No, najmniejsza ta czwórka wtedy my, bo my sprzedali 914, nie?
<laughs> No. No.
I kupili Fergusona.
Aha.
No kurde panie, jak my kupili Fergusona zamiast te 80 z napędem, to nie ma porównania.
No. Brakowało.
Łe, ta 80 to tam jest zero.
No.
To jest kupa klamoctwa, nic więcej.
No.
Ten Fergusonek jak tam dwie przyczepy, bo ja tak kiedyś obornik woziłem takimi szóstkami, nie? I bez las jeździłem, to ta 80 to już kurwa się pociła, nie? Tak od dymu i co jedno. A ten to szedł równo.
No.
Jakżem tu jakżem ruszył tym Fergusonikiem do wsi, to jak mu te 4D włączyłem, to się dławił, nie?
Dużo daje też. No, no.
Jak już się nagrzał, to wtedy mogłem tam, tylko w Ludomach na tym zakręcie, że mu zwolnił i od nowa.
To już szedł. No, no, no. No tu raczej w domach trzeba trochę zwolnić.
No, tam trzeba.
<laughs> Bo można wypaść z niego, nie?
No. Mhm.
<laughs> Dobra.
Mi namówili w Agromie w Poznaniu na Krystala.
No.
To była porażka życia.
Aha.
Ten Krystal.
Najgorsze, co może być.
No i gorsze co może być.
<laughs>
To on nam ciągniki serwisuje.
Fenty i Maseja.
No.
O.
Bo ja tutaj przy tym, bo tutaj trzeba filtr wypolać, nie? To ja tam nie robię, w ogóle zmiany oleju.
Przy tym
Teraz żem zrobił, bo on był chory i nie mógł, to wymianę oleju zrobiłem. A tak to ja zaprowadzę jemu, on mi robi zmianę oleju, wszystko przesmaruje go. I ja tylko, no, ja tylko odbieram i jeżdżą.
przejrzy, bo tak dobrze jest mieć takiego, nie? No. Dobrze jest mieć takiego. Przejrzy, ogarnie i pewnie.
No. I wiem, że ten traktor jest zrobiony tak jak trzeba wszystko, nie?
No, dokładnie.
Bo jak on coś widzi, że coś jest nie tak, no to mi tam coś zrobi.
Dokładnie. To ci mówię. No.
A jak ja są, nie, to co z tego, że ja olej wymienię, jak tam coś i się popsuje.
No, no.
A to nie są tanie pieniądze.
Coś bardziej, nie? No. No nie, nie, nie. A czasami jedno drugie może pociągnąć, nie?
No, no,
Lepiej nieraz przejrzeć, kurde, zawczasu, kurde, niż później żałować.
no.
<laughs>
Bo teraz szkoda na przykład tam 500 zł czy 1000, jak tam nie, a zaś będę płacił z 5 albo 10, no.
Pięć, no, dokładnie. No, bo tak jest.
Czasami nieraz jak już się ma jedno duże rozebrane, kurde, to nieraz warto coś spojrzeć, bo kurde, może być tak, że kurde, poskładasz, a okaże się, że tamto gibło i znowu rozbieranie to samo, nie?
No. No.
<laughs> Dobra. Działamy, bo nic nie zrobimy. <laughs> Zagadamy się na śmierć.
Panie, przed żniwami mówię do New Hollanda, żeby przyjechali, bo tam mi siatki nie podawała i to tamto, nie?
No.
Dobra, przyjedziemy jak będzie słoma, co będzie co, na czym wypróbować. Były żniwa, byłem tam raz, drugi raz dzwoniłem, żniwa się skończyły, nikt nie przyjechał.
Czyli Holland ma gdzieś.
I wtedy jedź do New Hollanda, kup coś.
No, no.
Nie, już więcej nie kupię, tą presę sprzedam i już więcej nic od nich nie kupię.
Aha.
Nie, no takie coś, jak oni nie przyjadą bez...
Nie. Nie dbają o klienta, nie?
No. I szczęście całe, że mam jeszcze prasowiarkę z kronem mam, nie?
Dokładnie można tak powiedzieć. No, no, no.
No i tum presuję. A New Holland stoi. No.
Czyli na sprzedaż.
No będzie trzeba ją patrzeć, sprzedać. Ale trzeba ją zrobić. Trzeba ją zrobić, no bo jak no. No tak jest dobro.
Nie zrobioną sprzedać.
Tylko że z tą siatką, z budowaniem siatki i obcinaniem.
No, no, no.
Ja tak nie lubię tanio sprzedać.
<laughs>
No, a jak popsuto prasa, nie, co nie
W ogóle nie lubię sprzedawać, a nie, że tak.
No.
jest sprawno, no to ile ona przyniesie?
No, wiem, że kurde, każdy później zbija cenę, nie?
No.
No. Ale czasami...
Ja to tak, no jestem trudnym człowiekiem. Jak mam coś kupić i jak mam coś sprzedać.
A czemu? Aha.
Jak coś kupię, to zaś przeżywam, żebym tyle pieniędzy wydał. A jak mam sprzedać, no to, no wie pan, no.
No wiem.
No, jak każdy.
No, dokładnie. Żal sprzedać, bo może się przydać.
No, no.
Ale czasami te może się przydać, to nie następuje nieraz.
No.
Nie mówię, że zawsze, bo nieraz, kurde, to akurat człowiek by powiedział, kurde, i akurat, <laughs> no, kurde, szkoda, że sprzedałem, nie?
No. To wiesz to?
Gdzie?
Żeby
Nie, nie, chyba będzie trzeba podjechać.
No?
Chyba że opuści tak.
Nie, nie.
Nie, tu zaraz ci po tego, tylko kule sobie już przygotuj tutaj.
Aha.
No, te trzeciej kategorii tu, nie? Na te bolce. To?
Zawleczki jakie duże.
Konkretny bolec, konkretna zawleczka, nie?
No właśnie.
<laughs>
I co, Mirek, będziesz podjeżdżał?
Ja nie. <laughs> Czy będę umiał?
Będziesz.
A jest, aha, jest.
Jest, jest. Trochę niżej.
No.
Dobra.
Tylko palcem mnie pan nie tykał.
To to?
Palcem.
Nie, o jedne palce nie chodzi.
Nie.
Dobra. Ja zawsze tak ustawiam, żeby się nie nadziać. Dobra. Teraz byśmy musieli hydraulikę podpiąć.
Otrzymać.
Nie, te będą potrzebne na pewno. Te dwa są od tego siłownika.
Trzymam.
Jak dobrze kojarzę. Siła dyszla dokładnie. I zielone można podłączyć, układ jezdny. Te dwa byśmy mogli. Reszta niekoniecznie. To jest układ jezdny, czyli koła.
No. To koła będziemy podnosić.
A te żółte... No dobrze by było, nie? Żeby z klocków go zdjąć.
No. Koła, a tu.
Chociaż koła są tam w miarę podniesione, ale na pewno dyszel byśmy musieli, nie?
No.
Albo koła.
A dyszla, które będą?
Te.
Żółte.
Aha. To dobra.
Tu są ładnie opisane, jakbyś chciał szukać, nie?
Aha, aha. Dobra.
No dobra.
Mirek, weź wtychaj.
Tu jest szczepione, ja odepnę jeden pas jeszcze.
Zielone, które będzie?
To szefowa dobra żona takie prezenty kupuje mężowi, nie? <laughs>
Może jak kupuję, to zawsze mówił, że to jest moja ostatnia maszyna. Nie?
A to zawsze tak jest. <laughs> Ale później, kurde, jeszcze jedna, nie? <laughs> Już słyszę, że ta.
To jeszcze... Aha, mówię, no.
<laughs>
Tym traktorkiem to gdzie pan jedzie?
To podgaj. Podgaję na punkt, a tamto do klienta, do kosiarka już.
Jeden.
Ale wiesz co?
Będzie?
No tylko
Aha, trzeba zablokować.
jak się uda, to byśmy zblokowali.
Mirek, zablokuj tu, do przodu.
Tam może nie wejść.
Ale to trzeba poruszać w tą i...
Ja nie wiem, czy ta szerokość mu pozwoli, nie? Bo
Aha.
o, tak ciasno, ciasno, ale weszło. Nie, nie weszło. Nie. Nie wejdzie.
Poszło?
Nie. Chyba że tu odbezpieczę. To teraz ci wejdzie tam.
Aha. Dobra. I teraz do mnie. No troszkę chodzi, nie?
Trochę brakuje.
Dobra.
Jak już poradził chyba.
By se pieron się przesunął i już by było. Teraz nie masz zębu. Zaraz weźmiemy zęba od tura i rozepchniemy tu. I... Ale nie, to tu, w tą stronę.
Nie, no właśnie, no. <laughs>
W drugą stronę.
Tak.
No też mi coś nie pasowało, mówię.
No, no.
Klocki wyjąć?
No.
No i teraz jedź tak, kurde, na pół koła.
Trzeba umieć.
Wjechała to i zjedzie.
Gdzie?
No, o, dokładnie tak.
Tak? No ja oglądałem na kanale, to się wie.
Czyli wiedziałeś, gdzie go wrzucić.
No właśnie.
Zamknij. Jest, dobra.
Już jest?
<laughs> Poszło?
Poszło.
Dobra.
No.
Fajnie, bo teraz możemy ładnie ją sterować, nie? W razie W.
Jak ładowarki przyjedzie, nie uciągniemy.
Nie!
Tyle się zjedzie.
Ze spokojem.
Malutko.
Jak nie będziemy szaleć, będzie dobrze. Dobrze idzie na razie. Jak się w miarę prosto podjedzie i w miarę prosto zjeżdża, to nie ma problemu, nie?
No, no.
Tam końcówkę zawsze można jeszcze gdzieś tam wywinąć, nie?
Nie spadnie, no?
Nie. Nie spadnie. Już nie jedną wiozłem.
Aha.
Jak operator jest...
To musi wywieźć, no nie?
No, jak operator jest w miarę jeszcze bezpieczny, kumaty, to da radę wszystko.
O, już jest nasz.
No. Już masz na ziemi. <laughs>
Ciągnąć.
Już się poprawia.
Mirek, żeś popsuł.
Nie, spoko.
<laughs> Patrz, widzisz?
A, taki no.
O. No.
Każdy się na wszystkim zna.
A dokładnie. Ja już to odruchowo robię, nie?
No właśnie.
Tak jak ty niektóre rzeczy też.
No właśnie.
No. A wolę też właśnie, kurde, tą tablicę wrzucić tu, nie?
No.
Bo jakby co, to nawet nie zapomnę o niej, nie?
A tu by nie wypadłaby?
Nie, już tyle razy nieraz, kurde, mi się zdarzyło, że kurde, zapomniałem o niej, to ona tu jest.
Aha. Bo jak się zaraz wchoczy, nie, to nie wypadnie.
No,
A jakby do góry położył, to może spadł.
do góry to może spadnąć. A już zdarzyło mi się, że szybko, szybko i kurde były położone, to ujechałem kawałeczek, kurwa, tablicę, bo nie widzę, mówię w lusterku, kurde.
No, no.
Stanąłem, musiałem zawrotkę robić i do klienta wracać.
No, no.
<laughs> Ale to było raz.
Aha.
Teraz już kładę tu. <laughs> I kilka razy już też widziałem, że kurde, kurde nie ma, stanąłem, jeszcze tablica spokojnie jest.
Fendt nie, Fendt ma takie zaczepy, tam żaden się nie popsuł. U Fergusona się dawno rozleciał, wyczaskał. No fakt, że on już ma prawie 10 tysięcy.
To swoje też zrobił, nie?
No.
I też, wiesz, jak często, kurde, jest używany non-stop, kurde, no to można powiedzieć, że też dostaje, nie?
No, no.
To jest tak, na cięgnach będziesz non-stop, kurde, coś trzymał, coś cały czas, to się wyczaskają, nie?
Też się wyczeskają, no.
No to coś za coś zawsze tak jest, nie?
To idziemy.
Tutaj mam taki kod rabatowy do wykorzystania we sklepie Korbanek, żeby żona mogła ci zakupy jakieś zrobić.
No, no. No, idziemy.
<laughs>